Cześć wam, z tej strony Kurczak i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Binding of Isaac Rebirth. No i co my tu mamy? Golden Goda, jak pamiętacie, odblokowałem ostatnio. Lecimy dalej. Tylko kim? Isaaciem. Kurczę, nie wiem, może Isaaciem polećmy. Tak. Sorry za chwilkę ciszy, która trwała trochę. Od razu mówię, że jest rano i nie czuję się najlepiej. Więc mogę gadać dość dziwnie. Więc nie denerwujcie się na mnie. I spróbuję to nagrać w 25 fps, znaczy w 60 fps, albo 25 mi się skojarzyło z tym quarterem, którego teraz dostaliśmy quarter na naszej rączce. Więc wejdziemy sobie do sklepu też na pierwszym piętrze, bo klucz mamy. A ty żbiku. Mamy też drugi klucz jakby co na następne piętro, więc nie ma problemu. Całkiem spoko. Ło! Dobra. Tego pokoju bardzo nie lubię. Cholera. Dobra, wymigi, migi, migi. I te sprawy. No i się nie udało już wymigigów zrobić. Ah! Jestem gruby. Jak grubym trzeba być. Cyk, jeszcze jeden. Chyba że zdetonujemy jeszcze tą kupę. W sumie pasi. I ciebie też nie lubię. O, dlatego go nie lubię. Sam w sobie nie jest aż taki zły, tylko że spawnuje właśnie te podwójne pająki. Nawet te skaczące wdowy nie są takie złe jak te, które tak się rozpadają, bo tych to bardzo nie lubię. I nie mamy jednego zdrowia całego. I co to za runa? Echwas, passage. Chwila, co ona robi? Runa, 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 Echwas. O jest, Echwas. Aha. No to robi nam trapdora do następnego piętra. Myślę, że jakoś przeżyjemy bez tego, chociaż jeszcze mamy szansę 3 monetki zdobyć jakoś. Bez zniszczenia oczywiście tej maszyny. Zobaczymy. Tylko tam do mnie nie doskakuj. Okej. Piguły. Hematemesis. Okej, fajnie. Lock up, o. Dobra, to rozwalmy wszystko, co się da. Tam wrócimy po te kupy później jeszcze. Okej, nic tutaj. Dobra, tam jakimś cudem się udało wyjść, nie wiem jak w ogóle. O, ale mnie dziwnie gardło boli.
Jejku, te uniki. Gdzie moje pieniądze? Dobra, no to będziemy chyba zmuszeni wysadzić maszynę znowu. To nie robię jakiegoś dużego problemu. Ale jeszcze rozwalmy te kupy. Nic. Nic. Coś niżej jeszcze ciekawego może być? Bardzo nie chcę stamtąd wysadzać tego. Kupy tu już rozwalone. Tutaj też. Czekajcie chwilę. Aha, jak wy mi napiszecie po filmiku, że gdzieś skałkę ominąłem czy coś, to dużo mi to nie da. No, dziękuję wam bardzo, że oglądacie tak uważnie, ale naprawdę dużo to mi nie daje w momencie, kiedy ja już odcinek wyrenderowałem i wrzuciłem na YouTube'a. I często też właśnie sam widzę, że już zgrzebałem i no i jakoś sobie z tym muszę poradzić. Z moją głupotą. Dobra, pójdziemy na bossa, o ile będziemy mieli na tyle zdrowia, żeby jeszcze sobie zejść do tego pokoju z kolcami, to też sobie wejdziemy. Już chyba nie będziemy mieli. Nie wiem, w pewnym momencie po prostu zaczęła spawnować tylko i to mnie troszkę zgubiło. Jakby skakała, to w miarę bym sobie poradził. Ja nie lubię bardzo, jak oni spawnują coś, bo nie można się ogarnąć, co tu robić. No i brawo, jedno serduszko już w plecy. Ewentualnie użyjemy ekwazu, jak będziemy tam w pokoju. Tylko żeby serce jakieś wypadło jeszcze. No niestety. No dobra, to będziemy mieli 3 serca, tutaj z tym, okej. Wejdziemy tam, zobaczymy, co dostaniemy. Będziemy mieli wtedy 3 całe serca i pusty kontener 1. Przydałby się deal z diabłem później. No tak myślałem, że pająki. Świetnie. No, super. O tym nie pomyślałem oczywiście. O, nic nie dostaliśmy od nich. Okej. Żeby kolejnego połóweczka nie tracić, kolejnej połóweczki nie tracić, to wywalimy już to. No i cóż, tak jak próbowałem z Terrarium, teraz spróbujemy z Isaaciem w tych 60 FPS-ach. Jak będzie fajnie, będzie krócej się wysyłało czy coś, czy jakoś ładnie, to rzeczywiście bardzo będzie wyglądało. Ja będę odczuwał niesamowitą różnicę, to zagramy. Będziemy tak grać już. Ale coś mi się nie wydaje. Okej, okej, okej. Wszyscy pokonani. Przydałby się bomba, jak tam widzieliście na dole mieliśmy dość bardzo fajne miejsce na bombę. Nie wiem, czy to dobrze, że go wziąłem, bo Darkbum się teraz zmienił, po prostu wyrzuca rzadziej te swoje... Rzadziej wyrzuca te swoje serduszka za nasze serduszka i często też wyrzuca złe pająki, więc jego żywot jest teraz... <clears throat> Nie zdążyliśmy. Kurde, źle go, że go wziąłem. Bardzo źle. Niech go ta bomba zabije. Nie! Nie! No dobra.
Tych i tak bym się nie dostał, więc spoko. No, już zabrałeś? Cieszy mnie to. Jakbyś jeszcze ich bił trochę czasem, to by było fajnie. Pieniążek. Tu kolejne miejsce, gdzie mógłbym bombkę podsadzić. Widziałem ten kamień, spokojnie. Okej. Jakaś piguła. Piguły mieliśmy spoko na razie, więc miejmy nadzieję, że to też będzie dobra. W ogóle co tam u was, bo rzadko coś ostatnio piszecie jakieś komentarze, tylko o, fajny film, fajny film. Tak roboty po prostu się z was zrobiły. Kiedyś to pamiętam, jak pisaliśmy tak o. Speed down, świetnie. Co tam u was w ogóle, jak się bawicie? Święta się teraz zaczęły, w ogóle już wolne jest, więc mam nadzieję, że jakoś tutaj się cieszycie z tego powodu. Bo kto by się w sumie nie cieszył. Ja ogólnie jestem szczęśliwy. Po bardzo przyjemnym, ale męczącym dniu. Więc mam nadzieję, że wy również. Okej. Nic ciekawego. Dostaliśmy monetę. Jakbym wiedział jeszcze, ile mam tego zdrowia, dobra. Może pójdziemy na bossa. A następnie po... Nie zbieraj tego serca. Następnie po bossie zbierzemy wszystkie te serduchy. Serduchy, serducha. I pójdziemy do tego pokoju dodatkowego. Tego z kolcami. Tu będę musiał uważać, pamiętaj. Kurczak, tam jest źle. Dobra, drifting. Driftuj. Driftowanie w gównie to powinna być jakaś dyscyplina sportowa ogólnie, wiecie. Fufu. Gówno. I drifting. Drift, drift. Ogólnie ostatnie dwa odcinki były według mnie bardzo, bardzo udane. Mam nadzieję, że również wam się podobało. Zobaczymy, jak będzie w tym odcinku. Miejmy nadzieję, że równie udany będzie, bo chciałbym na hard modzie poprzechodzić to wszystko tutaj teraz. Steam Cells, bardzo, bardzo fajnie. Zgarniemy to. Mamy dużo HP upów, więc nam to nie przeszkadza. Fear Shotsy są naprawdę spoko. Nie doceniałem wcześniej tak tego przedmiotu jak teraz, po przejściu tego... O fuck! Tego challenge'a z darknością, tak, z ciemnością, darkność, świetnie. Świetny pomysł, kurczę. Dobra. A teraz i tak mam te serca, to ochronimy przynajmniej te czarne niebieskimi, żeby nie wypaliło ich. By było bardzo, bardzo szkoda. Dobra. Tutaj nas zgarniane. Zobaczymy na następnym piętrze, jakie mamy w ogóle teraz. Jaki jest nasz stan zdrowia. Bo tutaj niestety nie jesteśmy w stanie.
Okej. Ach, chciałem znowu zabrać to. To jakby ktoś się pytał, to było specjalnie z tym, że ja to podsunąłem tamtą skrzynię, bo nie byłem pewny, czy to wypali, więc chciałem po prostu podsunąć, tylko że za późno się skapnąłem, że powinienem tak zrobić i no i niestety się nie udało do końca tak jak chciałem. No ale zobaczymy, jak z tym drobiem będzie. Jak widzicie, tutaj warto nawet odpalać to, czekajcie chwilkę. Mamy jeden lak, a wypadły nam już dwa pieniążki. <clears throat> O, jak mi się głos zagiął. Voice break. 10 pieniążków, 10 pieniążków. Czy my chcemy zejść do sklepu? Nie, bo mamy jeden klucz. Nie chcemy. Kolejne piętro. I w sumie jak mam tą bombę, to mógłbym zużyć teraz na tego kamyczka, ale czy to się opłaca? Czy mi się to będzie opłacało? Nie wiem, czy to go dosięgnie teraz. Okej, dosięgnęło, bo właśnie chodziło mi o to, żeby tutaj jeszcze jakiś ewentualny treasure room wyczaić. Nic, nie, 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 nie. Wysadzać też nie będziemy, ponieważ przydadzą się pieniądze na następne piętro, o ile coś tam będzie ciekawego do kupienia. Myślę, że będzie. Dobra. Hyc. <clears throat> Strasznie wieje, teraz po prostu wracałem wczoraj do domu i coś mi się stało z gardłochem. Wow, całkiem nieźle z tymi sercami. Okej. Okej, nie wiem, co tam wybuchło, chyba pająki. Okej, okej, okej. Jeszcze raz powiemy okej. Nic się przecież nie stanie. Damage już mamy spory, plus te fear shotsy jest naprawdę okej z tym. Nie dać się trafić za bardzo, bo w sumie zdrowia też mamy całkiem okej. Całkiem okej, okej, okej. Kurczaka, słownik taki bogaty. Kurczę, chciałem to jakoś podprowadzić, ale nie wiedziałem, z której strony i w sumie nic nie zrobiłem, ale to i tak by nic nie dało. Jakiś item na spację może być. Powiedzmy, że przyjmiemy. O, chwilka. Nie. Potrzebne nam będą klucze. Jeśli zdobędziemy później klucz, to może. Shit. Ej, no jeszcze byłem tym unicornem, czemu nie zadziałało? No niestety przez to, że mamy ten Giant's Belt, to... Champions Belt czy Giant's Belt? Nie, Giant's Belt to był w LoLu. Jakim cudem on strzelił, jak był... Ja pierdzie. No to był bug i przez buga, buga straciłem HP. Dlatego ta gra jest smutna. Ta gra jest żałosna. Nie grajcie w tą grę. Pozdrawiam. Ale nie tą grę, tylko was. Dobra, i z ciebie, niebieski czempionie, co dostaniemy? Bo niektóre czempiony są dobre. Dostajemy damage na przykład na głupi ryj albo serduszko, które powinniśmy zebrać. Ale dobra. Niech ci będzie. A weszliśmy z takim ładnym stanem zdrowia tutaj.
More options, no pewnie, że tak. Tylko musimy chwilkę przeczekać, aż będziemy mieli jakieś pieniążki dodatkowe. Jedna monetka wystarczy na spokojnie. Dobra, póki nam Dark Boom jeszcze nie wywalił żadnego pajączaka, to jest całkiem ok. Dobra, tutaj na spokojnie. Nie dać się w kolce. To mi oddaj. Wiem, że się nie opłacało, bo mogłem za to dostać lepsze rzeczy, ale już wolę mieć to zdrowie pełne. Bo później by mi pewnie nie oddał. Cholernik jeden, dobra. A jeszcze jest tutaj kubka, z kubki nic. Kubka biskupka. Ojej, ojej, ten pokój. Ten pokój mi się coś nie podoba. Dobrze, że nie mam tego przedmiotu, który daje nam knockback. Ponieważ żebyśmy troszkę tutaj mieli jeszcze problem większy, bo i tak oni się już odpychają. Fuck. Z ciebie co wypada? Pieniądz? Tak. Świetnie. Dobra, zejdźmy na razie, póki nie mamy jeszcze nawet tego naładowanego, bo na bossa się nie opłaca bez naładowanego cośka iść. Plus nie kupując More Options tak samo się nie opłaca. Ponieważ dopiero to działa na bossach chyba i... No tylko na bossach działa More Options. Jeśli ktoś nie wie, jak to działa, to po prostu dostajemy dwie możliwości zabrania różnych przedmiotów, tylko że możemy wybrać jeden, drugi odpada, to na razie podziękuję. Zastanowię się. Chociaż w tych kupach powinno coś być. Bombs Arcade, super. Wolałbym raczej w drugą stronę, ale niech będzie. W takim też wypadku możemy iść po prostu tą skrzynkę ogarnąć, która będzie w arenie. No i teraz by się te bomby przydały, fuck. Mogłem to użyć później, fuck. Znaczy mogłem, no mogłem, ale nie wiedziałem o tym. Jest pieniądz, fajnie. Dobra, na razie nie będziemy wysadzać tej skrzynki. Oj, fuck! No dobra. Tylko chwila. Bo secret już tutaj znaleźliśmy jeden, a to w sumie nie będzie drugiego nigdzie. Tak, znaleźliśmy tu secret? Nie znaleźliśmy tu secreta, jestem głupi. Ło, dobra, to jest nasz pająk. Uhuhu. Ale właśnie widzicie, jak się zmienił. Zmienił się na gorsze.
Magician. No dobra. To nie jest takie dobre, jak się nie ma jakiegoś lasera czy coś. Bo z laserkiem to bardzo fajnie działa, albo na przykład z Brimstone'em. Tych nie lubię, bo jak przestraszam ich, to wtedy oni właśnie odchodzą, a przydałoby się, żeby oni mnie gonili, żebym ja miał jak ich trafiać. A przestraszeni przede mną uciekają, jak widzicie. Chociaż to nie jest takie też złe, bo głupio stają w jednym miejscu i można ich jakoś zabić. Okej, jeszcze jedna fala czegoś. Dobra, szczekające husky. Hał, hał, hał. Tak w tej wersji nie szczekają tak samo. Ja pamiętam, że to w którymś odcinku z pierwszych mówiłem właśnie, że się zepsuli. Zepsuli mi husky i się nie da grać. Ta gra już nie ma sensu. Niestety. Okej, more options. There is option. Dobra. Tu jeszcze właśnie można rozwalić. Wpłacimy jednego pieniążka, bo troszkę ostatnio wypłacamy za dużo z tego naszego bankomatu. Yep, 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 yep. Dobra. Dobra, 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 boseł. Zobaczymy, co będzie bossem, ale raczej użyjemy na niego tego rogu. O, pewnie, że użyjemy, jak jest czap. Tylko się daj trafić, ziomek. Fuck. On taki łatwy nie jest, ten przyspieszony. Dobra, przynajmniej jak go straszę, to nie chce we mnie wjeżdżać. Shit. Dobra, niech będzie. O! O Boże! <laughs> Dzięki. No nie, nie mogę. W ogóle jakby ktoś mógł wybrać range upa, jak może dostać wszystko. Świetny przedmiot. Damage, range, cokolwiek jeszcze chcecie. Ten jest... Aaaa, dupa. Dostań dobre przedmioty, przegraj. Patrzcie, jak fioletowego sfirujemy, to jest taki praktycznie czarny. Dobra. To wcale nie był rasistowski żart. Bo nie miał być. Dobra, wiecie co, zauważyłem, że ten rodzaj pająków jest najłatwiejszy po prostu. Z tych takich ściennych pająków. Nie, na boki jakbym latał, to jest słabe. You feel stronger, coś tam, coś tam, więc nie wiem, co to jest, tak samo. W dół zejdźmy. O fuck. O fuck. O fuck. O fuck, jeszcze taki. Dobra. Dobra. A gdzie moje pieniądze? To był złoty chyba. O fuck. O jać. Ojej. No proszę was, 20 tysięcy pająków ominąć. Jeszcze czempioni zadają jedno całe HP. Świetnie.
Coś czuję, że ten odcinek się niedługo skończy. W takich miejscach bywa Secret Room bardzo często. No i jest. Okej. No i teraz zastanawiam się, czy damy radę jakoś znowu zabrać pieniądze na sklep. Ostatnio w Rebirthie przede wszystkim bardzo, bardzo doceniam sklepy. Często bardziej niż Treasure Roomy, bo jest jakiś tam wybór i... Nie wiem, w sumie całkiem spoko to wygląda. Poison Tar, no teraz jak się ranimy, to się bardzo przyda. Czy my otworzymy ten sklep? Otwórzmy go. Będziemy wiedzieć przynajmniej, czy jest sens na coś zbierać, czy po prostu sobie odpuścić. I raczej nie sądzę, żebyśmy na to zbierali. Bo dwóch trinketów nie będę nosił. Jak coś nawet mogę tego wymienić, bo jest słaby po prostu. Chyba żebyśmy dostali Raka na przykład i Carved Horna, ale to raczej nie dostaniemy, ponieważ jeszcze nie mam Carved Horna na przykład. A, to ci zabiorę, tu ci kubka rozwalę, o, tu tak tego, no, het, dobra. Dobrze, w tym sklepie sobie dokupimy coś, co byśmy chcieli. Moglibyśmy wejść tam do tego pokoju z kolcami, używając właśnie Unicorn Horna. Chwila, okej. Bo wtedy jest możliwość, że nie stracimy HP po prostu. Okej. Znaczy nie jest możliwość, na pewno nie stracimy jednego HP mniej, właśnie, tylko jak wychodząc, chyba że wychodząc włączymy dopiero tego Unicorna. Ale to różnie bywa, zobaczymy, zobaczymy. Hagalaz, jakaś runa, w ogóle nie wiem, czy jest sens zabierać się za te runy. Jeszcze nie odblokowałem ich chyba na tyle dobrych, żeby właśnie się o nie tłuc. Safety cap. O, może być lepsze. Szczerze to nie wiem, co ten płodzian tam szczególnie robi, więc bardzo fajnie, że mnie trafiłeś. Misiu. Nie, Dark Bum nie. Dobra. Dziękuję ci. Że jesteś słaby i zjebany. I wolny. I potrzebujemy jeszcze 3 monet, jeśli byśmy chcieli to kupić, ale nie sądzę. Nie sądzę, moi drodzy przyjaciele. Ojej, 20 minut, a my jesteśmy gdzie? Katakumby dwójki, jejku. Isaac, jesteś słaby. Albo to ja. Może wyłączę to jednak. Poison też na tym działa, wow. Safety cap mamy, więc to poproszę. Okej. Dzięki, Safety Cap. Najlepszy przedmiot. Bombs RK może się przydać bardziej. Czemu Safety Cap nie zadziała tak, jak powinien? Że mam dobre pigułki. Nie rozumiem. Ale już widzę, że to będzie długa gra. Curse of the Unknown. A, ba, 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 nie. Ło ty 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 ry. Ło ty ry ty ty.
Grubasy. Na szczęście jeszcze nie skaczą. Ale nie wiem, czy jak pierdzą, to przypadkiem nie strzelają. Więc na to przynajmniej trzeba uważać. Wow, wow, oluju! Oluju! Dobra. No, wiedziałem. Ojej! A ty skąd się tam wziąłeś? O Jezu. <laughs> Ja pomrę tutaj zaraz. Najlepszy odcinek będzie na świecie. No, poważnie. Już myślałem, że jeszcze szczeli we mnie śmieć. Hyc, hyc. Treasure room na dole. Zwijamy. Mogę wejść. Nie! Ty kurwo głupia. Nie bierzcie Darkbama. Szczególnie jak macie tyle serc co ja. Okej, tu się muszę chwilkę skupić, bo oni... Nie, to nie ma sensu. Witam. Chwila. Nadal speed down. Świetnie, dobra. Zapamiętam. To jest lepsze, bo mamy wirusa i to się kombi z wirusem. I jakbyśmy jeszcze mieli jeden pieniążek, to chętnie bym wszedł w pewne miejsce. Tak. Tak. Oczywiście. I co jeszcze? Mogłem użyć Unicorn Horna, ale teraz to już się nawet nie opłaca. No śmieciu! Przecież ta gra sensu nie miała. Dobra, walić to. W sumie to dobrze, bo mam tu taki odcinek dla testu, czy 60 FPS będzie w ogóle jakimś cudem opłacalne w oglądaniu, bo nie widzę dużej różnicy. Wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że mimo wszystko wam się odcinek podobał. Piszcie, czy chcecie tak 60 FPS-ów, jak wam się podobało, bo nie wiem, czy to w sumie coś zmieni, jeśli mi się to nie będzie podobać. Ale może, więc piszcie i oczywiście co tam u was słychać, możecie też napisać, bo dawno o tym nie gadaliśmy. No i do usłyszonka. Cześć!